Siemka, zapraszam was do drugiego odcinka z gry, gdzie mamy własny sklep z samochodzikami i torami i tak dalej, i tak dalej. Będziemy w tym odcinku na pewno tutaj stół z torem kupowali za 500, bo już sobie wypatrzyłem i wtedy będziemy się ścigać. No niestety nasz samochodzik za 400 został sprzedany, więc nie mamy szybkiego samochodziku, ale może będziemy mogli się pościgać z trochę słabszymi. 39,85, więc może się uda to. Dobra, teraz tak. Tutaj udało mi się wbić czwarty poziom, więc możemy kupić na pewno paczkę jedną taką oraz kupmy może sobie taką, taką. Zobaczmy, cena nas puszcza. Ok, dobra, teraz tak, 25, ok. To musimy tutaj wystawić sobie i od razu musimy też zrobić sobie jakiś opening samochodzików, no bo widzę, że jest ich mało, a jak już mamy jakieś, to takie średniawe. No dobra, to teraz tak. Te sobie tutaj zarzucimy, sprzedamy, cena. Kurczę, wolałbym chyba to po prostu 5. Nawet mogę mieć trochę mniejszy zarobek, ale nie będzie trzeba wpisywać tego tak. To poczekajcie, poczekajcie, bo mamy tutaj 1, 5. No i teraz mi się właśnie szybko przez to wpisuje i tak samo jak teraz będzie, tylko nie trzeba się bawić tymi drobnymi. 0,65, ok, już tor jakiś został zakupiony. 45 i 65. Dobra, lecimy sobie. Kolejną rzecz, opony, tak, do autek. Ok, czyli jakby się popsuły te, no to będziemy mieć. Jaka tutaj jest cena? A jak po prostu dać za 7? Może się akurat sprzeda. Dobra, tu otwórzmy. Duża paczka, czyli dwie półki zajmuje. I teraz sprzedać. No faktycznie dużo kupują tych samochodzików, więc interes się tutaj cały czas nam kręci. Dyszka tylko. Fajnie się wydaje takie równe. I tutaj 37,5. Dobra. No to dobra, to chociaż jak mamy jakiś tam czas, może coś tutaj jakiegoś fajnego. Możemy takiego kupić sobie.
To wywal. Jakiegoś tutaj taki? Może do wyścigów będzie spoko, nie? Albo ten policyjny na przykład. Ten też w sumie by był fajny. Albo ten. A mamy jeszcze to jakieś inne, lepsze stąd. Nie, takiego już mamy. Takiego też już mamy. Tutaj na 20 sekund, żeby zobaczyć. Nie będę kupował na pałę, bo ponieważ no potem tak średnio wychodzi to. Bo my będziemy mieć strasznie dużo. Uuu, taki na pewno nam się przyda. Takiego nie potrzebujemy. Dobra, i jeszcze ostatni sobie. Dobra, ten sam, no niestety. No dobra, mamy 400, więc zaraz możemy kupić sobie ten stół. 14,43. Wystawić samochodziki na sprzedaż. Chociaż widzę, że coś tutaj nie. 50. Karton 25, fajnie. To jest... Cofnij. Muszę ten stół teraz kupić. 19, no i właśnie tego nie lubię, to cofnij. Jeszcze. I 18, 66. Dobra, mamy to. Dobra, no to teraz kupujemy sobie ten stół, inne produkty. Nie no, meble to jest i to jest ten. Dobra, taki albo taki. Bed. To jest do obstawiania chyba. Dobra, kupujemy sobie taki. Tutaj będziemy mogli własne tworzyć, ale to chyba w przyszłości sobie zrobimy. No i dobra, nic więcej nie potrzeba nam. Coś stoi? 12 i pół. Nie trafiłem sobie i bym mu dał więcej. Piąteczka. Dobra, ustawiamy sobie stół, więc już zaczynamy jakoś tak pomału tutaj rywalizować z innymi. Dajmy sobie tak, okej. Będziemy mogli się teraz ścigać, to będzie bardzo fajne. Pasowałoby też jeszcze boostery pokupować sobie, żeby się ścigać lepiej z nimi. No i dobra, jeszcze tutaj 8, 19. Ostatni klient już tutaj nam. Nie wiem, jaki tu się opłaca. Ja w ogóle tutaj klikając to... Aha, bo ja mam wybrane... Ja te i tak nie sprzedawałem te lepsze, nie? A, one siedzą chyba.
Po jednym. Właśnie teraz jest mi ciężko powiedzieć, czy ja... Nie, raczej nie. 134, no takiego fajnie byłoby wystawić, nie? Ale że ja kupiłem takie drogie? A, ja i tak kupiłem je taniej, bo ja chyba tego kupiłem teraz nawet, nie? Bo tą kupiłem chyba za 14, jest do 15, no to dobra, no to tak. Czyli można lekko taniej kupić te rzeczy. Dobra, widzę, że ten na pewno nam nie przyda się za piątaka. Dobra, czyli te będziemy mogli... A możemy jakoś sobie zblokować tego? Nie wiem, czy jakoś możemy sobie poblokować je, żeby nie wystawiać przypadkowo tych lepszych, na przykład w kolekcji. Chyba nie. Nie da się tak zablokować sobie, ale dobra, po prostu trzeba się... No tutaj pasowałoby jeszcze zapłacić, żeby to wszystko było zgodne. Trzeba się po prostu pilnować, żeby po prostu sobie przypadkowo nie wystawić. Albo mieć kilka takich, wtedy będzie można wystawiać też. No dobra, zaczynamy kolejny dzień, 10. poziom, wtedy będziemy mogli od 5. poziomu możemy chyba sobie zatrudnić pracownika pierwszego, nie, od 6. Tak, tutaj kierownik sklepu, piątego, trzeci obszar, no to, ale tutaj mi nie stać na to, szósty, nie, to mamy, to jest ok. Akurat płatności, kolejne wpłaty, dobra, możemy od razu w sumie sobie zapłacić. Pracownicy, czy tutaj coś jest jeszcze jakaś, tutaj są te umiejętności, no to pasowałoby tak naprawdę tutaj zrobić licencję tą kupić i wtedy będziemy mogli te rzeczy też sprzedawać, tak? O, dobra. Ścigają się. No i tam zawsze jakaś kasa nam wpadnie, więc to też jest bardzo fajne. Tak, 25 za godzinę nam to pasuje i niech oni się ścigają drugi raz i 50 wpadnie. Ten stół nam bardzo, bardzo dużo da. Więc nawet drugi stół byśmy mogli sobie wziąć, tak? No bo co tutaj? No, dwa razy kasa nam wpadła. Bardzo fajnie, więc 50... O, widzę, że już ten zaczęli kupować te lepsze. No to ja się z tego cieszę akurat. No te złote opakowania będę mówił, nie? Czyli złote ogólnie. Chociaż wiadomo, one nie są takie dobre, bo to jest chyba drugi poziom tylko. 55, dobra. I 25. I 7. No i dobra, 300. O, dobra, chodźmy. Aj, nie tak chciałem. Dobra, to jest po prostu lewy. Dobra, oczekaj na jakiegoś gracza. Nie, ten też nie.
Szkoda, że ci zabrałem, nie? Chciałeś się ze mną pościgać, a ja tak zrobiłem to. Ej, dobra, no to może kupmy tą licencję i boostera jakiegoś za stóweczkę. O, widzę, że tam ktoś dosiadł się. Dobra, no ty nie musisz nic. I 47. Okej. Ale dobra, wolałbym jednak to na początku sobie otworzyć i na przykład tutaj te boostery poustawiać. Sprzedać i cenę sobie ustawić na 3,5 może być, zatwierdź, ale daj mi jakieś te 4 boostery. Otwieramy boostery pierwszy raz. Okej, dobra. Widzę, że tylko takie drugie poziomy nam wpadają, te pierwsze poziomy. Będziemy mieć jakiś fajny w końcu booster. Mamy trzeci poziom. Tornado. 56, 02. O, i te boostery nawet już zaczęli kupować. A, bo nie ma nawet normalnych tych paczek. Pasowałoby kupić też. No, ale w sumie tam to działa, ten stół cały czas zarabia nam pieniądze, więc też jest fajnie. Pasowałoby powystawiać te samochodzi. U, ile boosterów! Ej, dobra. Za 21, no to faktycznie będziesz miał jakiś tam opening u siebie. Piąty poziom wbiliśmy. Tego bym nie chciał, ale na przykład od tego bym sobie zaczął na spokojnie. O, widzę, że już pomału nam się kończą te złote. Bo my tylko mieliśmy przez chwilę, ja nie tyle ile po prostu złapałem sobie z tamtego. Ale dobra, mamy to już 22, 27. Czyli warto jednak chodzić tam. Tylko trzeba mieć więcej pieniędzy, żeby pokupować, nie? Wtedy będzie można kombinować z tym. Bo trzeba jednak podejść tam. 5, 44. Będzie trzeba tam jednak semka. O co chodzi z tym? 4 takie? To jakieś lepsze są?
8, 12. No i nie tak dużo zapłaciłaś ogólnie, nie? Ale dobra, jeszcze jeden poziom będziemy mieć tutaj pracownika i on się nam skupi wtedy na tutaj sprzedawaniu, tak? A my się wtedy skupimy na jakichś tam wyścigach i tak dalej, i tak dalej. Będziemy mieli wtedy podzielone zadania, albo ja tam będę też biegał, ona wtedy będzie to sprzedawała, kasjerka, albo kasjer, czy on wtedy. Dobra, ale teraz pasowałoby jednak kupić to i kupmy i sprawdźmy, jak to będzie działało. 0. Dobra, mamy to. Naprawdę tylko tyle? 2,5, to tak mało. No i ciebie szanuję, nie? To faktycznie trzeba przyjść i z tupetem wydać pieniądze. Dobra. Jest więcej tutaj nie będzie, ale pokaż nam to. Dajmy tutaj te. A, tylko tyle? I one kosztują... Okej, dobra, dajmy im od razu 95, to nic się nie stanie. A ja bym chciał ją taką otworzyć. Pudełeczko. Otwieram, czyli od razu idą takie 8, okej. A takie 8 ja mogę co? Położyć tutaj. Okej. I to jest mniej więcej 8, 80. Aha. Czyli tutaj się nie opłaca. To mi tak naprawdę jest lepsze. Oho. Ale dobra, no. To tak mniej więcej wychodzi na to, nie? To jest z tego 8 wypada. No ale to chyba aż tak bardzo to nam nie robi. Dobra, tutaj mamy jakieś boostery te lepsze jeszcze. To by się przydało nam, nie? Jakieś teleporty tutaj są i takie. Dobra, czyli tutaj będzie lepsze tory lepsze też. Dobra. Zaczynamy sobie... Nie zaczniemy. Ale zaczynamy sobie kolejny dzień i lecimy teraz. Start. Wypuszczamy jakieś samochodziki. Dobra, te możemy sobie powypuszczać. Bo tutaj nam jakoś się nie interesuje tymi, bo one są słabe. I za 200, za 200. Czy my mamy na co wydawać pieniądze? Idę się ścigać. Uuu, takiego byś chciał. 70 i to jest ten... 700. Ja takiego nie mam, bo mój ma stówkę, nie? Ja to tamtym mógł się pościgać. Tutaj mogę jakieś zaryzykować?
No, to są chyba te pamiątki, nie? No ja mam tego. Nie. Nie master, a... Ekstra? Betoniarką to tak średnio. Trochę wyciągnąć. On tutaj ma po 70, więc speed na pewno będzie miał o wiele, wiele lepszego. No dobra, no tutaj to bez szans ja jestem, nie? No o, tutaj. Tym, ale... O, dobra, ten nie jest wcale taki... Jakby go próbować? No najwyżej stówkę stracimy, nie? I wziąłbym... I co jeszcze? Tornado ogłusza dwa razy. Teleportuje się do przodu. Dobra. O, dobra, no to tak średnio. Idealnie to zrobiłem, ale tutaj wpadam, lód jeszcze mi dał. Dobra, on jest na tym. I nie, nawet nie zdążyłem. Dobra, przynajmniej nie. Aj, przynajmniej nie zmarnowałem, ale dobra, no tutaj to jest bez sensu trochę, nie? Tutaj dobra, Tu tam się ścigaj z kimś innym. Za ósemkę to ja nie chcę. Jakbyś tam mi powiedział jakieś tam, wiesz, coś lepszego, to może i tak, tylko jak widzę tutaj te boksy, jak ja sprzedaję, to więcej zarabiam, więc mi się opłaca po prostu na tych boksach póki co i najwyżej kupić jakiś lepszy samochód albo wyczaić, nie? Jakąś tą pamiątkę czy coś i wtedy będzie można sobie tutaj ścigać się z jakimś sensem, tylko poczekajcie. Mam jeszcze 60 tylko sekund, a ja bym chciał sobie tam wpaść, bo widzę, że tak dojeżdżają mnie trochę. 9, 6, 1, 50 sekund mam. Dobra, na szybkości to trzeba zrobić. 3. Dobra, lecę. O, dobra, teraz jest. Jakaś pamiątka. Tu jest pamiątka, dobra. 140, bierzemy. Jakieś pamiątki, jakieś pamiątki. Tutaj czy są jakieś widoczne pamiątki? O, tamta pamiątka była fajna. Tam mi się tak lepiej patrzy też. Oj, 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 chyba już nie mamy.
Nowy, nowy, do wywalenia. Dobra, coś tam jeszcze kupiłem. Ale mamy 450, więc nie jest źle. Trzeba kupić duże boksy, bo jednak one chyba się fajnie sprzedają też. Fajnie poszło, dużo kasy nam tutaj wpadło. Jak wezmą taką jedną, to dużo mnie to kosztowało, nie? 55. Niby się chyba mniej opłaca, tak patrząc ogólnie, ale chyba bardziej się opłaca, jeśli tak patrzymy na to, że oni wezmą po prostu jedno zamiast dwóch tych, nie? To chyba jednak tak wygrywa z tym. Oni tam się pościgają na spokojnie, my sobie po prostu weźmiemy to, otwieramy i sobie ustawiamy. Mam jakiegoś fajnego? Nie, no tutaj znowu to samo. I one nie są szybkie, a ta pamiątka? Kurczę, też taka średnia. Ale 140 to sobie... W sumie nie wiem, czy zarobiłem na tym. No chyba nie zarobiłem na tym ogólnie, tą pamiątkę bym zdjął. Niech coś innego kupią. 15. Może ta pamiątka będzie jednak do ścigania się, więc oby tak było. No dobra, 4,5. Pierwszy nasz wyścig ogólnie, jaki zrobiliśmy, przegraliśmy, trochę taki wstyd. Ale możemy walczyć innymi. Więc na pewno będziemy to testować. Będziemy próbować pościgać tutaj z innymi. To też zapłacić. Rachunki. No i dobra, 15, 55. No i dobra, chyba wszyscy boksy. Dobra, dawaj jednego boksa. Otwieramy. I oby nam wypadło coś fajnego. Przyspieszamy, dobra. Bo to musi być jakiś opening fajny, nie? Na sam koniec. Musimy trafić coś fajnego. Widzę, że tutaj nic wartościowego nie jest. Dobra, nie, jednak to było, bo tam była nowa karta jedna, nie? No to to jest akurat karta. Samochodzik, więc tutaj ok. Za 4,5 można tak powiedzieć. No dobra, czyli jakoś tam lepsze to, ale widzę, że one się nie zwracają tak za bardzo. Mam tutaj 7, 3, 10, no to ta już prawie była lepsza, ale dobra. Jeszcze jedno na sam koniec weźmiemy sobie.
Dobra. 10, o troszkę w plecy jesteśmy. Cały czas, ale liczę, że w tym coś trafimy lepszego, tak jak tutaj. I mamy za 250, czyli wychodzi, że już wszystkie się praktycznie nam zwróciły. Dobrze, dobrze. To będzie do wyścigów na pewno. Więc te posprzedajemy, a tamten pójdzie na wyścig. Okej, dobra, dobra. Aż kusi, żeby jeszcze otworzyć jednego, ale no... No dobra, nie będziemy tak robić. Betoniareczkę wypuszczamy, to wypuścimy. Tego też wypuścimy, tego nie potrzebujemy. Teraz tak, czempiony jakieś. Mamy dwa. To nasza kolekcja. Fajne, fajne, będzie do wyścigów. Aż teraz mnie kusi, żeby pościgać się z kimś, nie? Ale dobra. Nowy samochodzik, bardzo fajny. I plus ściganie się tutaj wpadło. Mamy tam jeszcze znaleźliśmy jakieś fajne rzeczy. Pamiątka pierwsza nam wpadła. Zrobiliśmy kilka rzeczy w tym odcinku, jest bardzo fajnie. W następnym odcinku na pewno chciałbym zatrudnić sobie kasjera i zająć się już całkowicie innymi rzeczami i będziemy dalej tutaj się rozwijać. No dobra, no mam nadzieję, że wam się podobało, więc dzięki za oglądanie. Żegnam was. Yo!